Dziękujemy, że zostaliście na ogłoszenie wyników. Dyskusja była dosyć szybka, ale intensywna. Mamy 6 zespołów, które wystąpią w finale konkursu Hortex Rytmy Młodych. 3 zagrają w piątek, 3 zagrają w sobotę. Ta rozpiska pojawi się pewnie na stronie festiwalu jeszcze dzisiaj, bo musi zostać wylosowana. 6 zespołów, które awansują do finału, to w kolejności, w jakiej dzisiaj występowały. Mrs. No One, Late Again, zespół Bixbit, zespół Trudy, zespół Zgon oraz zespół Lola Lynch. Gratulujemy serdecznie i zapraszamy na festiwal.